Cześć, witam bardzo serdecznie i zapraszam Cię na nowy test. Chciałabym teraz poinformować, podzielić się z informacją, że zapisałam się do Oriflame, dlatego też serdecznie Was zachęcam do tego, aby składać zamówienia. Jednocześnie przetestujemy sobie, ja ogólnie Oriflame też nie używałam, nigdy praktycznie, oprócz jakiegoś tam tuszu kiedyś, dawno temu. Teraz mam taki podkład Giordani Gold, mój numer to jest Porcelain Cool. O, i proszę bardzo, on się w taki sposób przedstawia. Teraz tak, jest on w katalogu na stronie 70, w tym katalogu numer 16, katalog numer 16, strona 70. I tu oczywiście jest na niego przecena, normalnie kosztuje 69,90, a my możemy go dostać za 39,99, czyli za 40 zł. 40 zł to jest taka normalna cena za podkład, który też kupicie w jakiejś drogerii, czy to w drogerii internetowej, czy też w drogerii stacjonarnej. Co jest napisane na temat tego podkładu? Jest to podkład odmładzający na bazie serum. Jest to serum prebiotyczne, wzmacnia barierę skórną poprzez optymalizację jakości komórek skóry i wsparcie struktury bariery skórnej. Zobaczymy, jak on się będzie sprawować. Mam nadzieję, że odcień będzie dla mnie w miarę ok. Szukam lusterka. Jeżeli chodzi o twarz, to słuchajcie, na twarzy mam nałożone kremy, które już, wiecie, jakby znam i tak dalej, bo będziemy sobie właśnie dzisiaj testować ten oto podkład i jeszcze mam do przetestowania korektor tej samej serii, też Giordani Gold i ja mam tutaj też numer, też nazwę Porcelain Cool. I zobaczymy. Tak wygląda. Opakowania są bardzo ładne, bardzo eleganckie. To jest akurat na plus. Korektor jest w tym momencie za 10 zł i ma tylko dwa odcienie, Cool Porcelain i Warm Beige, więc tutaj z tymi odcieniami jest troszeczkę problem. Rozjaśnia skórę pod oczami i niweluje widoczne niedoskonałości. Zobaczymy, jak to wygląda, ponieważ tak, ja mam dosyć mocno zasinione pod oczami i tutaj mam problem, ponieważ wyskoczyło, zaszła mi po prostu skórka, nie wiem dlaczego, ale nieważne. Czego ja oczekuję od korektora i od podkładu? Od podkładu oczekuję tego, żeby był on raczej dobrze kryjący, więc zobaczymy. No i korektor, żeby też był kryjący i żeby oczywiście mi zasłonił te moje zasinienia. Nakładać będę podkład gąbeczką. Zobaczymy też, jak poradzi sobie ten podkład z moim czerwonym nosem. Zaraz się o tym przekonamy. Nałożymy oczywiście podkład na połowę twarzy. Proszę bardzo, jest pompeczka, ale ciężka zakrętka.
Wycisnę sobie tutaj na dłoń. O, jest bardzo lejący. O, zapach ma bardzo ładny. Zobaczymy zaraz, jak będzie z kryciem. Nie ukrywam, że ja potrzebuję dużego krycia. No dobrze, słuchajcie, na połowie twarzy mam nałożony ten podkład i powiedziałabym, że ma krycie średnie, ale bardzo przyjemny, ma zapach. Naprawdę jestem zaskoczona. Jaki on mi podkład przypomina drogeryjny? Healthy Mix. Zaraz zobaczymy, czy możemy trochę dobudować krycie. Troszkę można dobudować krycie, jednakże nie oczekiwałabym od tego podkładu pełnego krycia. Na przykład, nie wiem, jak robi Estée Lauder Double Wear, na przykład, załóżmy. Jeżeli ktoś z Was lubi bardzo Healthy Mix z Bourjois, to to jest bardzo podobne, przy czym ma bardzo taką fajną, nawilżającą, rzeczywiście nawilżającą strukturę. Teraz tylko kwestia jest taka, wiecie, jak będzie się utrzymywać przez cały dzień. Dobra, nakładam na drugą stronę i zaraz wracam. Muszę przyznać, że twarz wygląda naprawdę nieźle. A jestem zaskoczona, ponieważ nie byłam jakoś tak nastawiona, że będzie wyglądała super. A wygląda dobrze, naprawdę wygląda podobnie jak Bourjois Healthy Mix. Kwestia jest tylko taka, czy nie będzie się po prostu ścierał w czasie noszenia go w ciągu dnia. Także zobaczymy. Czy przykrył niedoskonałości? Nie, bo tu mam też taką dziwną jakąś rzecz. Nie przykrył, ale ogólnie twarz się błyszczy. Jest taka, wiecie, świeża. Jestem zaskoczona pozytywnie, muszę przyznać. I daję mu okejkę, więc myślę, że zostanie ze mną na dłuższy czas. Także Jeżeli osoby, które nie szukają mocnego krycia, raczej takiego podkładu dziennego, to polecam. Póki co polecam. Oczywiście jeszcze zobaczymy, jak się będzie utrzymywać w ciągu dnia. I teraz przejdziemy do tego korektora, który jest na stronie obok. I się bardzo zastanawiam, chociaż ma on formułę, znaczy formułę, taki pędzelek, którego ja nie lubię osobiście. Okej. Jest to po prostu dla mnie niezbyt fajne. Nie lubię. Korektor jest jaśniejszy niż podkład. Znaczy tak powinno być ogólnie, ale widzę, że jest mocno jasny. I uważam tutaj za minus, że są tylko dwa kolory, bo tak jak mówiłam Wam wcześniej, jest Cool Porcelain i Warm Beige. I ja mam właśnie go w kolorze Cool Porcelain. A, bo ja tutaj nie dodałam, że możecie go mieć za 10 zł, jeżeli kupicie podkład, a jeżeli nie kupicie podkładu, to macie go za 30. Czyli w sumie opłaca się wziąć to i to. O ile zobaczymy, jak ten korektor się będzie sprawdzać. Co do podkładu jeszcze powiem. Oj, mogłam nałożyć tylko na jedno oko, nie? A, widzicie. Co do podkładu powiem, to on ma bardziej w sobie różowe tony i tak jak patrząc na tą karteczkę tutaj, która jest, znaczy karteczkę w katalogu, to widzę, że ten odcień Vanilla Cool chyba jest nieco bardziej żółty, więc kwestia tego, jakie wolicie podkłady. Czy wolicie podkłady bardziej żółte, które mają żółte tony, czy podkłady, które mają bardziej różowe tony. Ja osobiście wolę te z różowymi tonami. Czyli cieszę się, że nie wzięłam właśnie tej Vanilli Cool, bo mogłoby to być dla mnie zbyt żółte. Korektor. Zaraz do niego przejdziemy. Na pewno ma to rzeczywiście rozświetla, rozjaśnia skórę i rozświetla pod oczami. Bo rzeczywiście tutaj jest dosyć jasno i jest rozświetlona skóra. Przy czym nie zbyt zniwelował moje siniaki. Dalej one są dosyć mocno widoczne. Ja spróbuję jeszcze dołożyć odrobinkę, ale dosłownie odrobinkę. Także to jest też korektor dla osób, które nie mają dużych siniaków. No nie, nie da się go stopniować. Dalej te siniaczki prześwitują.
Ale mówię, osoby, które nie mają problemu z zasinieniem, to powinny być w miarę zadowolone, ponieważ on bardzo ładnie rozjaśnia koloryt skóry i dobrze się wtopił w ten podkład. To też jest bardzo ważne, ponieważ niekiedy mam takie kombinacje, że nawet jeżeli są z tej samej serii, to potrafią po prostu odcinać tutaj, że wiecie, pod okiem jest zupełnie coś innego i ono się w ogóle nie chce jakby połączyć. Miałam takich przypadków już kilka. Nawet i też było tak, że jak na przykład miałam korektor od jednej firmy, a podkład od drugiej firmy i też nie chciały się połączyć. No dobrze, słuchajcie, przypudruję to pudrem, który znam z Eveline. No i słuchajcie, muszę przyznać, że podkład mnie zaskoczył, bo dobrze wygląda. Korektor mniej. Korektor mniej, bo dosyć mocno przebijają te moje fioletowe plamy pod oczami. Więc tutaj z korektorem raczej się nie polubię. No ale zobaczymy. Ogólnie wykonturowałam sobie trochę twarz i tak dalej, i tak dalej. I przejdziemy teraz, słuchajcie, jeszcze do jednej rzeczy, do dwóch rzeczy tak naprawdę, które jeszcze mam z Oriflame. A mam taki tusz. To jest tusz Hypnotic Depth. Jestem ciekawa tego tuszu. Zobaczmy, jaką ma szczoteczkę. A, bardzo klasyczna, taka normalna, bardzo ładna, dobra. Taką szczoteczkę lubię. Zapach typowo tuszowy. Teraz zobaczymy, gdzie on jest w katalogu. Gdzie jest katalog? A, mam. Szukamy go w katalogu. Dobra, mamy go w katalogu na stronie 7. Jest przeceniony na 12 zł z 31. Także zobaczymy, co nam tutaj obiecują. Nasza jak dotąd najgłębsza intensywność koloru i Twój sekret, który pozwoli Ci osiągnąć niezapomniany wygląd rzęs. Jest to nowość i jest to edycja limitowana, dlatego jeżeli to się sprawdzi, no to trzeba zrobić zapas. Kompleks pigmentów Triple Black dla uzyskania najgłębszej intensywności koloru i maksymalnie czarnego wykończenia. Zwiększa długość i objętość. Formuła Hypnotech buduje i modeluje rzęsy, zapewniając hipnotyzującą głębię. Ok, zobaczymy, jak na moich trzech mizernych rzęsach on sobie poradzi. Nie robiłam oczywiście z nimi nic, ja nie mam żadnych zabiegów na nich, ani sztucznych, ani nic oczywiście, no co widać, myślę. Ani też nie użyłam zalotki. Dobra, zobaczmy, jak będzie wyglądać ten tusz. Ja zazwyczaj robię tak, że najpierw zaczynam od dolnych.
Słuchajcie, bardzo dobrze rozdzielił te dolne. Trochę je wydłużył rzeczywiście. O, nawet nie trochę. Okej. Teraz poczekamy tak kilka sekund, aż te dolne rzęsy wyschną i wrócimy do górnych. No i dobrze, teraz przechodzimy do górnych rzęs. Zobaczymy, jak te górne rzęsy będą się rozczesywać. Mogę powiedzieć, że ten tusz rzeczywiście wydłuża i on naprawdę ładnie rozdziela te rzęsy. Efektu pogrubienia to tutaj raczej nie znajdziemy, ale przypomina mi Eveline, chyba Eveline albo Golden Rose. Przy czym Golden Rose jest droższy. Taki w fioletowym opakowaniu. Bardzo ładnie rozdziela i wydłuża. Myślę, że jakby miała podkręcone zalotką, to by to troszeczkę lepiej wyglądało jeszcze. Ale ogólnie mnie taki efekt zadowala, bo na moich rzęsach naprawdę jest ciężko coś zrobić. Ale są takie tusze, które na przykład nigdy nic nie robią, a ten tusz jest w porządku. Naprawdę on jest w porządku. Jedynie czego trochę tu brakuje, to pogrubienia tych rzęs, ale myślę, że jakbym po prostu miała je podkręcone, to wtedy też by było troszeczkę lepiej. Czyli po prostu tutaj trzeba używać zalotki. Ja zazwyczaj zalotki używam, ale nie chciałam teraz użyć, żeby zobaczyć, przetestować ten oto tusz. Także to jest tusz jeszcze raz Hypnotic Depth, taki z czerwonym odciskiem. W chwili obecnej jest on na stronie 7 za 12 zł, czyli dobra cena. Czyli tak, jest na tak, czyli podkład i tusz jest na tak, bardzo na tak. Dobra, i jeszcze mam jedną rzecz do przetestowania, a mianowicie taką oto pomadeczkę. Jest ona na stronie 143 w katalogu. Jest ona teraz na wyprzedażach Black Friday, tygodnie z Black Friday, Black Friday Weeks, przepraszam, nie przeczytałam na końcu. Także tak wygląda ta strona i słuchajcie, ja mam numer Peach Glow, czyli ten dwójkę tutaj. Zobaczymy, jak będzie wyglądała. Pomadka jest taka mała, zgrabna. Taki jest, o, proszę bardzo, kolor. Nie wiem, czy to widać dobrze. Kolor, nie wiem, czy mój, ale przekonamy się zaraz.
Pachnie trochę tak owocowo. Przyjemna jest na ustach, bardzo przyjemna jest na ustach. Słuchajcie, naprawdę, czy ja się przekonam do tej marki? Wygląda ładnie na ustach, słuchajcie. Ma taki efekt, znaczy czuję takie nawilżenie ust. Czekajcie. O! Zawiera kompleks Lip Comfort, który odżywia, nawilża i wygładza usta. I to nawilżenie rzeczywiście czuję. Naprawdę spoko. W chwili obecnej jest ona za 11 zł, więc cena też jest bardzo przyzwoita. Normalnie kosztuje niby 30. Ale 11 zł to jest dobra cena. Dobra cena i wygląda całkiem nieźle na ustach. Nie no, powiem Wam, że ja jestem po raz kolejny zaskoczona. Naprawdę. I ja będę tutaj szczera, ja naprawdę byłam negatywnie nastawiona do tej marki, pomimo tego, że nie miałam wiele produktów z Oriflame, miałam dosłownie tusz i jakiś tam bronzer, który był słaby. Tusz był bardzo dobry wtedy, ale to było bardzo dawno temu, w takim fioletowym opakowaniu. Już nie pamiętam, jak on się nazywał, ale był fajny. Był naprawdę fajny, był bardzo przyzwoity, naprawdę go bardzo lubiłam. Pomadka jest na tak, tusz jest na tak, podkład jest na tak, korektor jest na nie. Jeszcze mam jedną rzecz do przetestowania, właśnie pomadkę, ale ona jest w takim czerwonym, wściekłym <laughs> kolorze, znaczy to taki bardziej pomarańczowy jest ten odcień. No zobaczymy, kiedyś może się przekonam i go nałożę, przetestujemy. Także tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o test tych kosmetyków, które ja mam z Oriflame. Póki co, to ja jestem bardzo zaskoczona. Zobaczymy, jak ten podkład będzie się utrzymywał na twarzy przez resztę dnia. Dziękuję i do zobaczenia.